Papryka.
Dzień dobry. Tutaj Ela Gawin.
Oto najlepsze studio fotograficzne, do którego idzie się tylko raz. EG Studio. Studio, w którym zrobicie sobie zdjęcia o najlepszej możliwej jakości, która była dobra 20 lat temu. EG Studio obrobi wam zdjęcia tak, że zapłaczecie ze szczęścia, kiedy wyrzucicie je do kosza. EG Studio. Gwarancja tego, że nie wejdziecie tam już nigdy, murowana. Ale to nie wszystko. Spytaliśmy znanego krytyka fotografii, co o tym sądzi. I to jest to, co nam powiedział.
Widzicie, jaka manipulacja? Taka manipulacja. Tu jest napisane bułki w paczce i normalnie nie miałbym do tego nic. Ale nie ma tutaj paczki, gdyż to są bułki w worku.
Ela Gawin sprawi, że wasze oko złapie krwotok. Uwaga, uwaga, jeszcze w tym miesiącu promocja. Jeśli zrobicie sobie trzy zdjęcia, dostaniecie w gratisie porterka.